A teraz starter brytyjskich spadochroniarzy. Ja ich będę używał do kampanii włoskiej, później możliwe, że też do innych. Jeśli się uda, to może jeszcze jakiś Market Garden, ewentualnie właśnie Normandia. Samo pudełko jest takiej samej grubości jak normalny starter, ale jest mniejszych rozmiarów. Dla porównania mam tutaj pudełko jeszcze od startera ósmej Armii. Gdzie ledwo mi się mieści tutaj w kadrze. Brytyjscy spadochroniarze. Zdecydowanie mniejsze pudełko. A w pudełku znajduje się średni moździerz, średni, średni karabin maszynowy, sześciofuntówka spadochroniarzy, trzydziestu sześciu spadochroniarzy, w tym możliwość zbudowania pijata, jeden lekki moździerz i jeden miotacz ognia. Jedyne, czego mi tutaj brakuje, to jakichś gości dowodzenia, ewentualnie medyków. I jest coś takiego jak właśnie British Support Group, czyli grupa wsparcia, jest tam dowódca, radiooperator, medyk, porucznik, no i dwóch gości, dwa, dwa zespoły, jeden z moździerzem średnim, drugi z karabinem maszynowym. I to jest dobre uzupełnienie tej, tej armii. Sam starter pozwala na zrobienie dosyć sporej ilości, trzydziestu sześciu spadochroniarzy. Trzeba pamiętać, że to są jednostki weterańskie i będą kosztować więcej punktów. Mało tego, w poprzednim Mystery Boxie, który już nagrywałem i wrzucałem, dostałem jeszcze box piechoty, również spadochroniarzy, trzydzieści sztuk. Box piechoty trzydziestu spadochroniarzy. Zestaw jest, jest jeszcze zafoliowany, ten już mam otwarty, więc na pewno zacznę od startera. W razie gdybym potrzebował więcej spadochroniarzy na front włoski, ewentualnie jakiś Market Garden czy, czy inną północno-zachodnią Europę, wtedy będę otwierał to, to drugie pudełeczko i robił więcej. I jeśli już będę zaczynał armię spadochroniarską, spadochroniarzy, to pewnie jeszcze zakupię tamtą grupę wsparcia, żeby mieć dodatkowy moździerz, dodatkowy C K M, no i gościa z trąbką. Otwieramy, zobaczymy, co tutaj będzie w środeczku, jak to wygląda. Znaczy co jest, to już powiedziałem, ale jak to wygląda. Pudełko z metalami. W środku, w środku już widzę, że są figurki gości obsługi od C K M-u i od, o, jest Vickers.
Jest gościu z moździerzem, z pociskiem moździerzowym znaczy, z taśmą amunicyjny do M G, jakiś spadochroniarz wskazujący, pewnie do moździerza albo do C K M-u, zatykający uszy do moździerza i jakiś obserwujący. Jest i sam średni moździerz. Pakował stół. Rozpiska ze wszystkimi informacjami, co jest, co jest na wyprasce. Kalkomanie. Podstawka z M D F-u, duża na działko sześciofuntowe. Z tą mam jeszcze, z tą mam pierwszy raz styczność z M D F-ową podstawką od nich. Jedna jedyna leżąca podstawka, znaczy leżąca, długa dla leżącej figurki, dla lekkiego moździerza. Więcej metali. Pakował również tu. Dwóch gości od lekkiego moździerza i dwóch gości od miotacza ognia. Miotacz ognia i jego asystent. Trzech żołnierzy załogi od sześciofuntówki. Sama sześciofuntówka. Składanie sześciofuntówki jest trochę upierdliwe. Składałem już dwie takie dla ósmej armii. Y, tą też pewnie pokażę, jak się składa. Podstawki. Cztery duże podstawki okrągłe. Na C K M, na moździerz i dwie dodatkowe. Właściwie nie ma, nie ma chyba na co tutaj ich zużyć. Na miotacz ognia się nie opłaca, na miotacz ognia można użyć małych, czterdziestek. To są dwudziestki piątki dla zwykłej piechoty, okrągłe. I sześć identycznych wyprasek spadochroniarzy. Więc tak, lec-, lecąc od góry, mamy tutaj głowy w beretach Brytyjczycy. Tutaj są głowy w beretach polskich. Różnią się troszeczkę, nie wiem, czy to będzie widać. Ci tutaj, ci polscy mają orzełki, ci tutaj mają, no właściwie też jakby orzełki, tylko troszeczkę inne. W sumie nie wiem, czy są orzełki. U nas na pewno są te nasze orły polskie, a tutaj są jakieś takie z dłuższymi skrzydłami emblematy. No i do tego w tych polskich jest więcej gości z wąsami. Tutaj w hełmach z kamuflażem. Bardzo duże nasycenie stenów.
Tu jest Enfield, Enfield, Sten, Enfield, Sten z bagnetem, drugi Sten z bagnetem, noga, sześć ciałek. Ciałka są dosyć ładne. Nie ma bardzo wielu linii. Chociaż nie, przepraszam, tu są linie na przykład wzdłuż. To jest kolejny Sten luzem. Karabin Enfield z lunetą. Będzie można snajpera zrobić. Enfield z bagnetem. Bren. Piat. Wyrzutnia. Ładownica z pociskami do piata. Kolejny Sten. Plecaki. Zestawy, mantam, manierka, jakiś zestaw do okopywania się. Tutaj jest luneta. Tutaj są ręce z lornetką. Jakieś torby. To jest trąbka, ręka z Webleyem, z rewolwerem. Kolejne plecaki, manierka. Tu jest jeszcze granat do, do piata. I tu są jeszcze luzem granaty. Coś, czego mi tutaj brakuje, to jest sten z tłumikiem. Ponieważ jest opcja, żeby w niektórych oddziałach, w jednym właściwie oddziale można było dać, wyposażyć żołnierzy w steny z tłumikami. Aczkolwiek nie wiem, czy nie ma takich stenów z tłumikami w zestawie komandosów. Właściwie mam taki starter i też planuję go otworzyć i pokazać. To jest wszystko w tym starterze. Nie ma tutaj czołgów, jak w większości starterów. Jest zdecydowanie lekki. Nie ma tutaj ciężkiego sprzętu. Najcięższym sprzętem jest właściwie sześciofuntówka, czyli właściwie nic. Ale spadochroniarze też głównie poruszali się albo na szybowcach, brytyjscy spadochroniarze z pomocą szybowców lądowali, albo właśnie spadochronami. Mogli na przykładowo w szybowcach zabierać lekkie czołgi Tetrach, ewentualnie jakieś jeepy. Więc to jest bardzo, bardzo lekka weterańska piechota. W swoim czasie nagram składanie tych, tych, tych C K M-u czy moździerza. To jest bardzo łatwe, jest właściwie jak w każdym innym zestawie. One się za wiele nie różnią, tylko tyle, że figurki obsługi są inne.
No i sześciofuntówka jest troszeczkę upierdliwa, też postaram się nagrać, jak się to skleja, jak się to składa. I malowanie. Malowanie może tam z jednego czy dwóch spadochroniarzy. Tych zestawy, zestawów typu C K M czy sześciofuntówka nie widzę sensu, żeby malować, żeby, żeby nagrywać malowanie. Ale właściwie mogę, mogę nagrać na przykład jednego z beretem, jednego w hełmie, w jaki sposób bym namalował, w jaki sposób bym ich pomalował. Będę ich robił na front włoski.